Wspomnienia wracają. Sasji. O, Kowalnec tu jest, dobra. To jest dobry run. Tylko szkoda, wiecie, co jest najgorsze? Że dzisiaj nic kompletnie jeszcze nie grałem i jak ja dostaję na początek, kurwa, wioskę z kowalem, to ja się boję, że to totalnie spierdolę. Kurwa, no co ty robisz? Ale nie no, to impostor z tego villagera, naprawdę. Impostor tako. Początek streama ja już się duszę? Czemu się... Net, co jest? Już coś śmiesznego powiedziałem? Lol, ale ja śmieszny jestem. Ha, ha. Nie no, beka. Ja grałem... Co ty Nie, golem mnie nie zaatakuje, prawda? No, co ty kurwa robisz? Trollu jebany. Oni wszyscy coś tak, nie wiem, no, zamykają mi drzwi przed nosem, wszyscy dosłownie. Tak jest. Rozszotować zabawę z gravelem? Pewnie, bo już widzę, że się zajebiście zapowiada, kurwa. Wspomnienia wracają. Kurwa, no. Lata mijają, ale coś, pewne rzeczy się nie zmieniają, kurwa. <laughs> No kurwa, proszę. Nie, to jest... Są jakieś jaja, co nie? Aha. <laughs> Aha, o, jest. <laughs> Ja pieprz. Tak po prostu. No kurwa, świetny spawn. Jedno drzewo, to co? Siema, witam was w kolejnym odcinku Wyspa Przetrwania Minecraft. Mam tylko jedno drzewo do dyspozycji, cóż za kurwa. O, spierdalam. <clears throat> Dobra. Next. <laughs> O, kurwa, dobra. Tutaj coś ten, teges, jakaś wioska, coś ten, coś tam będzie, tam czuję, czuję, czuję. Niuchałem, niuchałem, czuję, ale czuję. No, tu daję taką wiochą gościu, że kurwa, no mówię ci, tam będzie wioska. Żeby po prostu gdzieś dalej dobiec po prostu. Ha, siebie trafiają. O ty kurwa gnoju. Nieładnie. Oj. Kurwa. No naprawdę, oczywiście, że z każdej strony obejdę i to będzie na końcu dopiero wejście. Zawsze tak jest, kurwa. Za każdym razem. Halo? Okej. Mama ma drinka w butelce od multivitaminy. To u mnie się tak kiedyś robiło ten, w szkole, w sensie w gimnazjum to było, że chłopaki sobie jakby brali, wiecie, butelkę od tymbarka. No i wiecie, zamiast tymbarka to w tej butelce było coś kurwa innego. Jakieś tam trunki różne. To nalewali po prostu. To było w gimnazjum, przypominam. <laughs> Więc no.
Okej, gapik, fajnie, fajnie. Tego nie potrzebujemy. A jest żelazo, tak jak myślałem, że będzie właśnie. Na to liczyłem. Kolejny gap. O kurwa, co? Co to jest za ten? Dobra, nieźle, kurwa, nieźle. No kurwa, nieźle, rzeczywiście. Co to jest za seed popieprzony? Speedrun nie oddałem dzisiaj. O. No kurwa! Dziura, oczywiście, że wpadłem w dziurę. Zawsze wpadam w dziury, kurwa. To się też nigdy nie zmieni. Lata mijają, ale coś się nie zmienia. Proste, że tak. Faga zawsze się wpada w dziury. Prosty. Dawaj, kurwa, sulwa. Ha. Ho. No i to teraz. O kurwa, jebnął mi. Dobra, soluwa z nim, soluwa, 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 ta. Kurwa. Pokona mnie. No dobra. Idziemy na minigry. Kiedy w końcu gramy? Nie wiem. Nie wiem. Nie pytaj się mnie. Ja nic nie wiem. Ole kurwa FPS-ów. O. Te lobby są kurwa za duże, nie? Na mój komputer. O kurwa, dymy, dymy. O, no. Jest tu tyle osób, kurwa. Dlaczego akurat mnie hitacie? No kurwa. Zostawcie mnie. Leave me alone. Let me be. <laughs> Let me be. Nie, no ty chamie. Szynko ty, chodź tu. Co ty? Ty jaja robisz ze mnie? Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, kurwa. Dobra, mnie tu kurwa nie ma. Idź stąd, kurwa. To jest moje miejsce. Wypierdalaj. No nie, no co oni tu robią? <laughs> O, ten jak się skitrał, dobra. Nie. O nie. Jest 30 sekund, ja mogę z wami jeszcze koło pobiegać. Dawaj, biegnij, biegnij. Dzięki za follow, Surfing, dzięki za follow. Ja będę za nią gonił. To jest ta, ona mi dała wcześniej, ja jej teraz dam. Ahaha. Ahaha. O ty kurde. O ty cwaniaku, bo co, bo ma skina dziewczyna, to jej pomaga? O to. Halo. Żeby być serio, nobem do kurwa kwadratu. <laughs> Kwadratu, wiecie, bo Minecraft. <laughs> No kurwa, no. A to jest scam w dupę. Tu ktoś na dole. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, no, dlaczego? O ty kurwa, nie rób mi tak. Znajdę kogoś innego. Żartowałem. <laughs> Haha, goń mnie. Nie. O, kurwa. Come back. Nie, najgorzej. Na drabinę? Ona jest głupia. O ty kurde. Myślisz, że co, że ci nie dam TNT, bo jesteś dziewczyną? Proste, że ci dam. Ty, o co? Okej, tego się nie spodziewałem.
Tego się nie spodziewałem, że mi ktoś jeszcze z pleców przybiegnie inny. No i oboje się ujebaliśmy nawzajem. Zajebiście. <laughs> Świetna sprawa. O! Ciekawe. O. Okej. Chłopie, nie na drabinę wchodź. Pojebało cię. Drabiniarzu pieprzony. To. Ze mną chcesz się bić? Ta? Ze mną chcesz się tłuc? Dobra. Dawaj. Dawaj. Ono tu. Ty, patrzcie, to dam mu w ostatniej sekundzie, czekajcie. Teraz mu dam. Nokuję go na... Ten niefortunny w chuj, nie? Nie jesteś nawet blisko? <laughs> I powiedział to Demo Games, który ma ile? 40, tak? Niecałe? <clears throat> No, coś ten, mówiłeś? <laughs> Haha, nie no. <laughs> Oj. Hello there. Nie zrzucaj mnie, proszę. Bądźmy przyjaciółmi. Łapmy się za ręce. I kurwa, stójmy tu aż po samą śmierć. Mam przyjaciela Pog? Albo przyjaciółkę, czekaj, to jest skin dziewczyny, czy to jest kurwa nie, to jest skin chłopaka, sorry. To mam przyjaciela Pog. O, i przyjaciółkę. Super. Dobra, no. Dobra, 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 spokojnie, tu widzę. A, trzymaj. Co? Ale on też wybuchł. Wait. Wait, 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 wait. Chwila, moment, on też... Jakim cudem oboje naraz wybuchliśmy? Wybuchnęliśmy. Zostaliśmy wy... What? Czekaj, czekaj, co to? No bo to jest ten gość na pewno, nie? No bo jemu dałem na pewno, to jest ten, nie? Chyba, czy nie? To był jakiś inny ziomek, czekajcie. Nie, to był ten. LOL. Wysadziliśmy siebie nawzajem. Jakim kurwa cudem? Nie wiem, ale odkrywamy nowości na Hypixelu. Ciekawe to jest. Leave me. O kurwa, żartowałem. Zostańmy przyjaciółmi. Hej, hej, wróćcie do mnie. <laughs> O kurwa. Upierdolę go zaraz. O! Czemu mnie? Nie, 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 kurwa. Upierdolę go, nie? Ale go upierdolę. Albo w sumie dobra, że dostałem to TNT, właśnie mogę go teraz upierdolić. Nie. Upierdolonet. Żartowałem. Kurwa. I znowu przegram tego fighta przez to, że... O. Zajebiście. Uwaga, piciu było, olałeś to? A, sorki. Bo budowałem wtedy i nie zauważyłem, przepraszam. To już piję, piję. Teraz mi się kurwa skończy. Not good. Nieładnie faga, no ale nadrobiłem. To wezmę jeszcze jeden, czekajcie.
O dobra. O kurwa. <clears throat> No. Jowi, kiedy browara dopiłeś i końcówka jest zawsze najgorsza, naprawdę.